Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj kolejny odcinek z serii artystów kina i teatru i mam dla Was Helenę Grossówną. Sex appeal to nasza broń kobieca. Helena Grossówna, polska tancerka i aktorka teatralna i filmowa. Urodzona dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset czwartego roku w Toruniu, zmarła dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Warszawie. Helena ukończyła szkołę baletową w Toruniu. Na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku występowała jako tancerka, ale wynagrodzenie te, to, które otrzymywała za te tańce, nie wystarczało jej na przeżycie. Dlatego dorabiała też jako ekspedientka w sklepie z męską odzieżą. Sytuacja Heleny zmieniła się diametralnie, kiedy poznała swojego przyszłego męża Jana Gierszała, z którym wzięła ślub czternastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Ale dlaczego ta sytuacja się zmieniła? Ano dlatego, że Jan był zarządcą majątku Poli Negri. No i tak jakby wiecie, no miał trochę więcej pieniędzy niż przeciętny Kowalski w tamtym momencie. To zapewniło Helenie stabilność finansową i możliwość rozwoju w Paryżu u słynnej Matyldy Krzesińskiej, rosyjskiej księżnej. Ona wyjechała do Paryża, żeby się tam kształcić na aktorkę i na tancerkę. Po powrocie do kraju grała w poznańskim Teatrze Nowym, warszawskim Qui Pro Quo, Wielkiej Rewii i Cyruliku Warszawskim. No dobra, ale kiedy tak naprawdę rozpoczęła się jej kariera taka, wiecie, że zaczęła w filmach występować i wszyscy ją znali? Helena na srebrnym ekranie zadebiutowa-, zadebiutowała dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, czyli bardzo późno. Ale mimo to dość szybko zdobyła sławę i dołączyła do grona najwybitniejszych polskich aktorek dwudziestolecia międzywojennego. Jej pierwszym filmem była komedia muzyczna Kochaj tylko mnie. Potem przyszły inne role, między innymi w Dodku na froncie, Małym Marynarzu i Dwa dni w raju. Ale taki największy sukces i największą popularność przyniósł jej film, w którym zagrała razem z Eugeniuszem Bodo. Jest to film Piętro wyżej. I to jest, słuchajcie, cudowna i zabawna komedia. To był w ogóle dla mnie pierwszy film, który obejrzałam z Eugeniuszem Bodo. On jest dostępny na YouTubie, będzie podlinkowany w opisie.
I ta komedia po prostu przenosi w nas w tak y, cudowny klimat tamtego czasu, tych lat trzydziestych dwudziestego wieku, tej Warszawy tamtego okresu, dlatego że jest bardzo dużo y, ujęć y, z miasta. Jest to komedia, słuchajcie, opowiadająca o dwóch sąsiadach, którzy y, mają takie samo nazwisko i bez przerwy się kłócą. I pewnego dnia do tego starszego sąsiada przyjeżdża jego ym, kuzynka, z tego co pamiętam. No i oczywiście y, myli mieszkania, bo oni jakby mieszkają... Y, Eugeniusz, który grał tego pierwszego, mieszka piętro wyżej, a ten piętro niżej. A że kiedyś była taka tradycja, już wam to opowiem, że na drzwiach mieszkań były imiona i nazwiska. Ale zdarzało się też, że były same nazwiska. Że jak do kogoś przychodziliście, to nie musieliście się martwić o to, że nie będziecie wiedzieli, pod którym numerem on mieszka, bo zazwyczaj była po prostu wywieszona tabliczka na drzwiach. I pewnego razu właśnie, kiedy ta kuzynka przyjeżdża, to dla żartu te tabliczki z imionami tych dwóch panów i nazwiskami zostały podmienione i ta kuzynka przychodzi do tego młodszego. A co się dalej, słuchajcie, stanie, to obejrzyjcie film, to się dowiecie. Jest przezabawna ta komedia. Z tej właśnie komedii pochodzą dwa, dwie takie chyba największe piosenki zaśpiewane przez Eugeniusza Bodo, czyli Sex Appeal, w której przebrał się za kobietę, i Umówiłem się z nią na dziewiątą. Jeśli ktokolwiek z Was nie zna tych piosenek, to one zostaną podlinkowane w opisie tego filmu i sobie do nich yy, zajrzyjcie, bo to są naprawdę hity, które powielane są do dnia dzisiejszego. A Eugeniusz Bodo, tak jak już mówiłam i podkreślam, przebrał się w tej piosence za kobietę, zanim to było modne. No dobrze, ale nagadałam się o tym filmie, a wracamy do życia Heleny. Drugi świetny film z jej udziałem to Zapomniana Melodia. Tuż przed samym wybuchem drugiej wojny światowej zagrała także jeszcze w komedii Włóczęgi. Niektóre z tych filmów, moi kochani, są dostępne na YouTubie i możecie je sobie obejrzeć. Warto jest czasami tak z czystej ciekawości spojrzeć na te komedie lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, dlatego że jest to kompletnie inna ekranizacja filmów niż teraz. Wybuch wojny całkowicie przekreślił jej plany artystyczne. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku miała wyjechać na wielkie tournée do Hollywood, nic z tego nie wyszło. Została w Polsce. I pod okupacją niemiecką Helena pracowała jako kelnerka w, ka- w kawiarni u filmowców.
Ale oprócz tego, że była kelnerką, no to należała jeszcze do Armii Krajowej, gdzie dosłużyła się stopnia porucznika i walczyła w powstaniu warszawskim pod pseudonimem Bystra. Była w ogóle, słuchajcie, dowodzącą oddział kobiecy, także to jest ciekawa historia, że ona była dowódcą w kobiecym oddziale, dlatego dostąpiła się tego stopnia porucznika. Jej mąż, Jan, zginął niestety w obozie koncentracyjnym, o czym dowiedziała się później. A kiedy skończyło się powstanie warszawskie, trafiła do obozów jenieckich. Najpierw do Gross-Lubras, a później do Oberlagen, gdzie spotkała się ze swoim drugim mężem, Tadeuszem Cieślińskim, z którym doczekała się syna, moi drodzy, i w tym drugim obozie została wyzwolona przez oddziały generała Stanisława Maczka. Po powrocie do Polski w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku powróciła do pracy w teatrze, najpierw w Krakowie, a potem w Warszawie. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku do emerytury występowała w teatrze Syrena. Zagrała też w kilku filmach, między innymi były to Kolorowe pończochy, Mój stary, O dwóch takich, co ukradli księżyc. A ten film to powinniście znać wszyscy, bo w tym filmie wystąpili dwaj bliźniacy, których znają wszyscy ludzie w Polsce. I ostatni film, Zbrodniarz i Panna. Zmarła pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Warszawie, a pochowana została na cmentarzu. I nazwa tego cmentarza jest bardzo ciężka do wymówienia. Zeżniu, Zeżeniu, Zeżniu, to jest na dzielnicy Wawer, aż to słuchajcie, sprawdzałam. I tak zakończyło się jej życie, ale mam dla Was jeszcze dwie ciekawostki. Jedna jest taka, że jej rodzinny dom w Toruniu istnieje i znajduje się na ulicy Płockiej, nie, nie Płockiej, na ulicy P C K trzydzieści w Toruniu i on istniał, słuchajcie, do, istnieje do dnia dzisiejszego. I był w posiadaniu jakiegoś prywatnego właściciela, który, wyobraźcie sobie, chciał go zburzyć. I nie wiem, co tam postawić. Jak wpiszecie to w Google, to ten dom jest w naprawdę dobrym stanie i burzenie domu aktorki, która była tak wybitną osobą, no to po prostu było dla mnie nie do pojęcia, jak o tym czytałam. Ale udało się go ocalić, moi drodzy, dlatego że właśnie niedawno, bo piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prace zostały, rozbiórkowe zostały wstrzymane przez konserwatora zabytków, który zgłosił budynek aby zostały mu przyznane po prostu, została mu przyznana ochrona, że jest to zabytek, że jest to dom aktorki, żeby go nie burzyć. Ale to jeszcze nie jest ostatnia ciekawostka, dlatego że w dwa tysiące dziewiętnastym roku ukazał się też komiks o Helenie pod tytułem Helena Grossówna, nigdy nie trać nadziei. Także mimo to, że zmarła już jakiś czas temu, to jeszcze ludzie o niej pamiętają i stworzyli o niej komiks. I tak, moi drodzy, kończy się życie Heleny Grossówny. Na sam koniec powiem Wam, że ona naprawdę bardzo przyjemnie grała w tych filmach. W tym filmie Piętro wyżej z Eugeniuszem Bodo jej postać jest taka, można trochę powiedzieć, przerysowana, ale Helena poradziła sobie świetnie. Mimo to, że zadebiutowała dopiero w trzydziestym piątym roku, no to jakiś na pewno sukces osiągnęła w tych filmach, no bo występowała też i po wojnie, co niestety nie zawsze wśród aktorów dwudziestolecia międzywojennego się zdarzało, aby występowali jeszcze w filmach po drugiej wojnie światowej. Swoją drogą też była bardzo ładną kobietą, urody nie można jej było odmówić i taka też pozostała aż do swojej śmierci. Myślę, że tak jak pooglądacie te stare zdjęcia, które są dostępne w internecie, to nie widać po niej, że była aż taka, um, jakby nie widać po niej tej starości, którą nosiła na sobie. Jeśli Was zaciekawiło coś, yy, o czym ja nie powiedziałam, albo wiecie coś o Helenie, czego ja tutaj nie opowiedziałam, to serdecznie Was zapraszam do zostawienia komentarza. W tym wideo, moi drodzy, to już jest wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Pa, pa.